Donc euh, Loïc, on est arrivé au champ, euh, donc on est en train de semer nos, euh, nos cives, hein, notre maïs euh, interculture.
Na tym polu wysiewana jest aktualnie kukurydza jako poplon na cele energetyczne.
Euh, donc on a fait le choix du, euh, du HORSCH Focus six cinquante T D avec un semoir Maestro.
Zdecydowaliśmy się na kombinację HORSCH Focus sześć pięćdziesiąt T D w połączeniu z Maestro, a jako ciągnik wybraliśmy John Deere osiem R trzysta czterdzieści pięć.
Et euh, pour tirer tout ça, on a un John Deere, un huit R trois cent quarante-cinq.
Ta kombinacja wymaga dużego zapotrzebowania mocy, więc potrzebny jest też duży ciągnik.
Euh, voilà, ça demande pas mal de puissance, donc il faut mettre, euh, faut mettre un, un gros tracteur devant quand même. Euh, pourquoi on a choisi ce semoir-là, enfin cet ensemble-là, on va dire?
Było kilka powodów, dla których zdecydowaliśmy się na tę kombinację siewników.
Euh, il y avait plusieurs, euh, plusieurs points euh, qui étaient importants pour nous. Euh, l'effet euh, dent fissuratrice, hein, euh, il faut décompacter les sols.
Pierwszym powodem był ząb Terra Grip.
Donc euh, soit on utilise un strip-till, soit on utilise une dent fissuratrice.
Spulchnia on glebę we wcześniej wyznaczonym rzędzie.
Euh, on a l'effet euh, semoir où il faut une, un semoir à forte pression, hein, parce qu'il faut bien rappuyer euh, la graine.
Ponadto oczywiście decydujący wpływ miał również sam siewnik. Potrzebujemy siewnika, który dociśnie nasiona i ponownie dobrze zagęści glebę oraz zatrzyma w niej jak najwięcej wody.
En fait, le principe, il est simple, c'est qu'il faut garder l'eau au maximum dans la terre. Donc euh, ça, le, le Maestro répondait à ce critère-là. Et un troisième critère qui était très important pour nous, c'est l'organisation de chantier.
Maestro spełnia wszystkie te kryteria. Kolejnym ważnym dla nas kryterium jest logistyka.
Euh, là, on fait tout en un seul passage avec un, une grosse trémie d'engrais parce qu'on apporte en même temps le, l'engrais au champ.
Dzięki dużemu zbiornikowi na nawóz wykonujemy siew i aplikację nawozu w jednym przejeździe.
Donc euh, un seul passage, un seul chauffeur pour pouvoir faire tout ça.
A zatem potrzebujemy tylko jednego operatora.
Euh, c'est vrai qu'à cette période-là, on pourrait se permettre de décomposer et d'avoir du monde.
W tej chwili moglibyśmy sobie pozwolić na to, by rozdzielić przejścia robocze i zaplanować większą liczbę pracowników.
Il euh, faut savoir que l'été, quand on est en moisson, euh, bah, on a, on manque un peu de personnel.
Ale latem podczas żniw zawsze brakuje personelu, dlatego jest dla nas bardzo ważne, abyśmy mogli zasiać plon wtórny w jednym przejeździe.
Donc si on peut semer nos intercultures euh, en un seul passage, c'était un point très important pour nous. Donc là, Loïc, on en profite. Euh, je suis le chauffeur est en train de, enfin, va préparer le, le remplissage de l'engrais.
Kierowca właśnie napełnia maszynę nawozem. Teraz podam jeszcze kilka szczegółów dotyczących tej maszyny.
Donc, euh, pour que tu comprennes bien la machine, donc il y a les, il y a les deux trémies euh, d'engrais.
Maszyna ma dwa zbiorniki przeznaczone na nawóz, ponieważ istnieją dwa miejsca, przez które możemy go aplikować, na zębach i bezpośrednio z siewnika.
Hein, parce qu'il y a, y a, y a deux endroits où on peut mettre de l'engrais, il y a à la dent et au semoir directement. Donc on a les deux trémies, on a euh, les dents fissuratrices, hein, qui nous servent justement à avoir cet effet strip-till.
Zęby Terra Grip tworzą efekt strip till. Jako opcja do wyboru jest wał strunowy albo talerze, które przesuwają glebę z powrotem w rząd, unikając w ten sposób tworzenia się redlin.
On a après, euh, alors c'est des options, mais euh, euh, soit on a des rouquages, soit on a des, euh, des disques qui permettent de, de ramener la terre euh, sur le rang pour éviter les effets billons. Euh, les roues, parce que forcément l'ensemble est assez lourd, euh, il faut le porter.
Cały zaprzęg jest bardzo ciężki.
Le principe étant que les roues sont euh, entre chaque rang, c'est-à-dire qu'on ne roule jamais sur le rang.
Dlatego koła umieszczone są między rzędami, a nie na rzędach.
Donc derrière le semoir, euh, donc c'est un Maestro R V euh, à dépression, euh, alors un semoir monograine hein, bien sûr.
Maestro R V jest siewnikiem punktowym z dozowaniem podciśnieniowym. Został wyposażony w jednotarczowe redlice nawozowe, które umożliwiają odkładanie nawozu bardzo blisko, to jest do pięciu centymetrów przy ziarnie.
Euh, on va avoir le disque euh, incorporation d'engrais en localisé au plus proche de la graine à cinq centimètres et plus creux.
Pozwala to na podanie startowej dawki nawozu podczas siewu.
Euh, donc ça va nous permettre de mettre un engrais starter à ce moment-là.
Za nimi umieszczone są gwiazdy czyszczące, które oczyszczają bruzdę siewną.
Euh, après, on a un chasse-débris qui va nous permettre de nettoyer la ligne de semis. Et on finit euh, par les disques euh, qui ont une, alors une pression variable.
I wreszcie rzędy redlic siewnych, których ciśnienie można regulować z kabiny.
On règle la pression de, de la cabine.
W linii pracy zębów Terra Grip potrzebujemy nacisku redlic wynoszącego dwieście pięćdziesiąt kilogramów na jeden element.
Euh, derrière dent, on va être à deux cents, deux cent cinquante kilos euh, par élément.
W przypadku korzystania z samego siewnika, co zdarza się dość często, można wywrzeć nacisk do trzystu kilogramów, a nawet trzystu pięćdziesięciu kilogramów na element.
Et euh, si on veut utiliser le semoir seul, ce qu'on fait de temps en temps, hein, euh, on va pouvoir monter jusqu'à trois cents, voire trois cent cinquante kilos de pression par élément. Voilà. Et puis le rappui après classique avec euh, la roue tombeuse et les roulettes de rappui.
Nasiona są dociskane w klasyczny sposób za pomocą rolki chwytającej i rolek zwierających glebę.
Maintenant, je te propose qu'on aille voir dans le champ, euh, chercher les graines et euh, voir à quelle profondeur elles sont enterrées.
Chodźmy teraz w pole poszukać nasion i zobaczyć, jak głęboko są umieszczone.
Donc ligne de semis,
Powtórne zagęszczanie wyszło wspaniale.
on voit qu'il y a un bon appui.
Docelowa głębokość siewu to około siedmiu centymetrów.
L'objectif, il est quand même autour de sept centimètres. Hein. Tiens, elle est là. Voilà, tu en as déjà une.
Tu umieszczone jest jedno nasiono na około osiem centymetrów.
On a des belles réglettes, on va s'en servir.
Jeśli nie mamy tutaj wystarczającej ilości wilgoci, to gdzie?
Hop. On va être à huit centimètres.
Celem jest umieszczenie ziarna tak głęboko, jak to możliwe, aby uniknąć problemu z wronami i wykorzystać istniejącą wilgoć.
Donc là, s'il n'y a pas de fraîcheur, il n'y en aura jamais. Mais là, le but du jeu, c'est quand même de les mettre au plus profond possible pour éviter les corbeaux et garder toute la fraîcheur.